Witajcie na moim kanale, widzowie, a dzisiaj zagramy sobie w Among Usa i dzisiaj gramy jako inżynier. Być może... Co jest? Czemu tak? Nie wiem. Być może później zagramy innymi rolami, to już zależy. <clears throat> No pójdzie. Czemu ja mam takie taski? Ten inżynier zawsze tak ma, czy mi coś się zwaliło? Napiszcie w komentarzach, widzowie. A, dobra, sorry, bo ja pierwszy raz gram to. Ja weźcie mi napiszcie w komentarzach, bo ja nie wiem. <clears throat> Ogólnie dzisiaj będziemy grali jako inżynier, bądź jeżeli zginiemy, to będziemy mogli grać dalej. Dobrze. Zobaczmy. Zobaczmy wszystko. Co jak. Dobra, ja w office, ja w 2. Ja do L. Nie będę. No ej, no nie wentowałam chyba. Nie, no nie, nie wentowałam. Coś mi się ubzdurało. Musiało mi się ubzdurać. Dobra, skipa. Flag dopiero. No. Dobrze. Czemu biały S? Nie wiem. Skip. Skip. No i tak, ten młody na mnie pewnie zagłosuje, bo <clears throat> wiecie. A nie, nie zagłosowała. Dobra. Ja z tego co wiem, mam coś takiego jak fix. Ty w ogóle ja mam słuchawki podłączone? Tak. Ja mam coś takiego jak fix i na przykład teraz naprawiłem od razu. Co tam pan tu robi? O, mamy minera.
Dobra, mamy na minera, bo ta nora nigdy tu nie stała. Zobaczmy, dokąd ona prowadzi. Dotąd, dobra. Możemy ciągle wentować. Dobrze, mamy... Gdzie my mamy taski? Powiedzmy. A tu. Dobrze, dobrze. Zrobimy sobie tylko taska i lecimy dalej. Może i wygramy. Dobra, niech oni to światło naprawią. Już nie mogą tych świateł przecież naprawić. Dobra. A, czekaj. Tu mamy taska. Teraz zróbmy te śmieci. Oho! Ej, mamy minera. Tak, by, dy, by. Znaczy, by, ty, by. Dobra, nie wiem. Trudno. Ty. Dobra. Strony temperaturki, temperaturki. Jakolo O2. Dobra. Ogólnie to tak. Od dzisiaj będę robił montaże. Prawdopodobnie do piątku będę robił regularnie filmy. Bo potem już koniec ferii, ale będę robił ogólnie już z montażem. Nie tak jak wcześniej, moi drodzy. <coughs> Ogólnie już mam ten. Jeżeli chcecie sobie pograć takiego Town Asa, tylko nie na czacie, to możecie wejść na Discorda, na strefę wspólników. To jest serwer, to jest na Discordzie, to jest serwer Henka i Nuba. I tam ogólnie macie voice'a Tona, więc tam możecie sobie pograć z innymi ludźmi jakimiś, nie? Jest fajnie. Ogólnie. Dobra. Ja miałem śmieci zrobić. Miałem śmieci zrobić. Dobra. Skip. Nic nie mamy. No. Czekaj, z nas trzech. Co? Jeżeli nie mamy żadnego takiego specjalnego neutrala, to mi jeden kill wystarczy. No, znaczy, ile jest impostorów? Ale zapomniałam.
Dobra, biegniemy. Dobra, robimy tego taska. Taki inżynier ma, czy po prostu coś mam nie tak? Jestem ciekaw. Powiedzcie mi, widzowie, czy taki inżynier po prostu ma, czy ten. Piszcie w komentarzach. A my lecimy do sek. Nie mamy nie. A naprawię, bo tam idę. Trup. Trup nad L. Nad L. Trup. L. Nad L. Nad. No. Nad. Nad L. Dobra. Kto gdzie był? Kto gdzie był? Dobra. Mamy wiadomo, tu mamy. Dobra, mamy jeszcze dwa taski. To kabelki, to może jeszcze trzy. Zobaczymy, bo potrafi. Tak. Mamy dwóch impostorów prawdopodobnie. Dobra. Bla, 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 bla. Więc zrobiłem to skończyć. No i teraz tak, akurat. Nie wiem. Nie będę oskarżał. Dobra. Musimy zaufać, no nie mamy co. Bomba. No nie mamy co tak naprawdę. Tak przegraliśmy. Szybko poszło. Tak powiem. Bomba Klawa the Blackmailer. Dobra, dobrze zgadliśmy. Jeden impostor. Dobra, robimy szybko. Szybko, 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 szybko. Dawaj, dawaj, dawaj. Światło naprawiać. Dobra. Teraz tak, biegniemy na dole. Dobra, dawaj tam. Ale mordo.
Mamy minera, no to jest źle, no. Mamy kopa. No i kurde. No to teraz kto? Albo. Albo. To gdzie był? Dobra, ja nad sek. Ja byłem nad sec. Ja byłem nad security. No ja nie byłem nad w labie. Dobra. No jalo. A, no to super. Dobrze, dziękuję widzowie za ten odcinek, że oglądaliście do końca i żegnajcie.